Witam, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Pierwsza informacja, najważniejsza chyba jeśli chodzi o polski świat piwny w ostatnim czasie, w ostatnich dniach. Wczoraj zakończył się festiwal Birofilia w Żywcu i po raz drugi z rzędu tytuł Grand Championa zdobył Czesław Dziełak, tym razem za dubla. Serdeczne gratulacje dla Czesława Dziełaka. 6 grudnia tradycyjnie premiera Grand Championa, który zostanie uważony w nagrodę za zwycięstwo w browarze w Cieszynie. Serdeczne gratulacje. A teraz przechodzimy do kolejnej recenzji. Kolejna recenzja, tym razem piwo z browaru Faktoria, piwo Pony Express. Piwo, które można powiedzieć wzbudziło nieco kontrowersji wśród degustatorów. A skąd te kontrowersje się wzięły? Otóż tak. Faktoria Pony Express, na etykiecie czytamy American Wheat. Osoby, które to piwo piły, część osób, która to piwo zaczęła pić, degustować, zwróciła uwagę na to, że jest to piwo dość dalekie od kanonów stylu American Wheat. Pojawiły się porównania nawet do Peacemakera, że to piwo ma w sobie więcej z IPy tak naprawdę, aniżeli z amerykańskiej pszenicy. No i rzeczywiście, gdyby polegać tylko na tej informacji, którą mamy na etykiecie piwa, bo tutaj mamy po prostu napisane American Wheat, to można by powiedzieć, coś jest nie w porządku. Ale jak sobie odwrócimy butelkę i spojrzymy na kontraetykietę, to się już więcej wyjaśnia, dlatego że mamy tutaj napisane Pony Express American Wheat Ale. American Wheat Ale. Dalej mamy skład. W składzie słody pilzneński, pszeniczny, karmelowe, chmiele Centennial, Mosaic, Simcoe, drożdże US 05, ekstrakt początkowy 13,1%, alkohol 5,7%, czyli wyraźnie więcej niż w regularnych piwach w stylu American Wheat. IBU oszacowano na około 29, czyli po prostu jest to taka wariacja na temat jasnego ale'a w amerykańskim stylu z większym udziałem słodu pszenicznego, ale nie jest to piwo American Wheat sensu stricte, tak jak Virbant ostatnio, którego piłem tutaj na vlogu, tak jak Rosa z Ursy, tak jak Saratoga ze Spirifera, która się za moment pokaże. Jest to trochę coś innego.
Dlatego pewne zastrzeżenia można mieć do etykiety, bo na etykiecie mamy po prostu napisane American Wheat, co sugeruje właśnie lekką amerykańską pszenicę. Dopiero kontretykieta nam więcej wyjaśnia. No to taka techniczna dygresja. Tak wygląda etykieta, utrzymana jakby w typowym dla browaru Faktoria stylu. Samo piwo oczywiście uwarzone w browarze w Kłodawie. Co tu jeszcze? Parametry odczytałem. Kapsel czarny goły. Data przydatności do spożycia 12 września 2014, czyli to są te informacje najważniejsze. No i teraz możemy piwo po prostu otworzyć i zobaczymy, co się w środku kryje. Wyraźny aromat amerykańskich chmieli. Taki słodki, dość mocno cytrusowy, trochę się kojarzący z grejpfrutem. Słodki, owocowy aromat, troszeczkę gdzieś ziołowym akcentem. Trochę karmelowości w aromacie również mamy, ale też mamy jakby akcenty typowe dla słodu pszenicznego, takie lekko kwaskowe. Generalnie bardzo przyjemny aromat. Zobaczymy, co dalej. No po kolorze widzimy od razu, że nie jest to American Wheat sensu stricte. Widzimy, że jest to innego typu piwo. Piwo jest opalizujące, leciutko zmętnione. Wygląda na to, że jest niefiltrowane. Nie wiem, czy tu jest informacja na temat braku filtracji. Chyba nie ma informacji. Piwo jest pasteryzowane, ale chyba jest niefiltrowane. Raczej tak, nawet jest osad na dnie butelki, więc tutaj filtracji nie ma. Piwo jest lekko zmętnione, ma taki złocisty kolor. Złocisty kolor z lekkim zmętnieniem. Poświecę może tutaj pokazać, uwydatnić tę barwę. Zmętnione złoto. Barwa zmętnionego złota. Piana. Piana niezła. Sporo drobnych pęcherzyków. Jest też trochę większych. Rzec by można tradycyjnie im wyżej ta piana idzie, tym tych większych pęcherzyków jest więcej. Tafla w miarę ładna, choć troszkę się tutaj tak zbąbelkowała, ale nie jest to problem.
Pokażemy może piwo z bliska, jak wygląda. O, taka barwa, taka piana. Bardzo ładne piwo, bardzo ładnie się prezentuje, ale od razu widzimy, że nie jest to American Wheat sensu stricte. W aromacie ze szkła głównie owoce, sporo cytrusów, cytryna, grejpfruty. O, jest taki akcent trochę się kojarzący może z papają albo z marakują. Cytrusowo-tropikalny, dość słodki aromat, bardzo przyjemny. Próbujemy. Wasze zdrowie. Pony Express z browaru Faktoria. Pełne w smaku, aromatyczne, świetny owocowy aromat, cytrusy bardzo wyraźnie zaznaczone. Jest pełnia słodowa, słodycz jest dość wyraźna, ale zaraz za nią idzie przyjemna, krótka goryczka, taka bardzo gładziutka, absolutnie niezalegająca, taka właśnie 29 IBU dokładnie, wstrzelona w punkt. Bardzo przyjemna. Bardzo dobre piwo, średnio nagazowane, słodowo-owocowy profil, tak bym powiedział, słodowo-owocowy profil. Słodowość jest wyraźnie zaznaczona, ale idzie za nią ta bardzo przyjemna nuta cytrusowa. Jest też taki akcent troszeczkę landrynkowy, który tutaj gdzieś się też przewija. Piwo jest bardzo pełne w smaku. Bardzo pełne w smaku, ale ta pełnia jest doskonale uzupełniona tym aromatem owocowym.
Chmiel naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o chmielenie na aromat, to wykonano bardzo dobrą pracę, bo aromat mamy bardzo wyraźnie zaznaczony zarówno kiedy piwo wąchamy, jak i wtedy, kiedy piwo już mamy w ustach, a to się nie zawsze zdarza. Ostatnio mieliśmy właśnie taką serię wręcz, że o ile aromat w zapachu był naprawdę bardzo wyraźnie wyczuwalny, to już jeśli chodzi o smak, gdzieś to się nam tam lubiło <clears throat> wywijać, wykręcać, uciekać i tego nie mieliśmy. A tutaj rzeczywiście mamy aromat zarówno na poziomie ust, jak i na poziomie nosa. I to jest bardzo dobre, bardzo dobre w tym piwie. Fajne akcenty słodowe, właśnie w kierunku karmelowym one idą. Akcentów typowych dla piw pszenicznych, dla słodu pszenicznego mamy niewiele. Piwo rzeczywiście w smaku i w aromacie, w fakturze też, no i w wyglądzie zdecydowanie bardziej przypomina jasne ale w amerykańskim stylu, aniżeli amerykańską pszenicę. Zdecydowanie jest bliżej profilem temu piwu do American Pale Ale, względnie do IPy nawet, jeżeli weźmiemy pod uwagę ten no dość wysoki woltaż. 5,7 to już idzie w kierunku dość wysokiego woltażu. American Wheat. No trochę jakby boli to, że na etykiecie znajduje się to sformułowanie American Wheat, bo ono rzeczywiście może wprowadzać w błąd. Wprawdzie jak sobie odwrócimy piwo i przeczytamy te informacje na kontretykiecie, to już nam się to i owo wyjaśnia, ale jeżeli ktoś się zasugeruje etykietą i określeniem American Wheat, no to może być zaskoczony, że dostał piwo, które bardziej przypomina jakby klasycznego ale'a jasnego w amerykańskim stylu, w którym niekoniecznie jest słód pszeniczny. Tutaj słód pszeniczny mamy, ale on gdzieś całkowicie się jakby rozszedł w charakterze tego piwa i zdecydowanie jakby dominuje ten taki typowo ale'owy klimat. Bardzo przyjemny zresztą, to jest bardzo dobre piwo.
Piana zredukowała się do kożuszka, ale kożuszek jest dość zwarty. Ładnie to wygląda. Aromat naprawdę świetny. Trzy typowo amerykańskie odmiany chmielu, bez Cascade nawet, co jest ciekawe, bo ostatnio prawie wszędzie jest Cascade. Tutaj nie mamy odmiany Cascade w tym piwie. I aromat wyszedł świetny. Szukam tych akcentów pszenicznych. Możliwe, że taka delikatna kwaskowość, która jakoś tutaj towarzyszy tym owocowym akcentom, możliwe, że ona właśnie wynika z zastosowania słodu pszenicznego, ale generalnie raczej więcej tutaj ma do powiedzenia słód pilzneński i słody karmelowe, aniżeli słód pszeniczny. Dla mnie nie jest to problem. Piwo jest bardzo dobre, bardzo smaczne, bardzo pijalne również. Fajne nagazowanie, średnie, nie za niskie, nie za wysokie. Chyba dokładnie takie, jakie być powinno, żeby tutaj dawać też efekt przyjemnego orzeźwienia, bo rzeczywiście piwo jest dość orzeźwiające, ze świetnym aromatem, z fajną słodową pełnią. No, muszę powiedzieć, że bardzo pozytywnie. Bardzo pozytywnie. Faktoria Pony Express. Kolejna ciekawa propozycja z browaru kontraktowego Faktoria. Minus za to, że na etykiecie mamy sformułowanie American Wheat, które wprowadza trochę zamieszania. Już kilku blogerów też zwracało uwagę na to, że jak na amerykańską pszenicę, to to piwo troszkę za bardzo IPA przypomina. No i faktycznie bardziej przypomina IPA aniżeli amerykańską pszenicę, ale to są kwestie poboczne. Najważniejsze, że piwo jest dobre. Piwo jest naprawdę dobre i godne polecenia. Polecam je zatem. Dzięki wielkie za uwagę i za tę kolejną recenzję. Już wkrótce seria recenzji piw z Wysp Brytyjskich, pochodzących rzecz jasna z Lidla, ale to za moment i też nie jednym ciągiem będą różne przerywniki pomiędzy tymi brytyjskimi piwami. Serdeczne dzięki za uwagę. Zachęcam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. Dzielcie się blogiem ze znajomymi i najważniejsze, najważniejsze, pijcie dużo dobrego piwa. Pony Express ma moją rekomendację jak najbardziej. Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.